sześćdziesięciu punktów, a oni a reszta wbija po trzy cztery flagi.
Ta, a reszta po osiem fragów, po siedem. No, albo po sześć.
<laughs>
Oni mieli po sześć i jeszcze przegrywaliśmy. O, o dziesięć.
Ja miałem, ja miałem na, ja miałem na przykład trzydzieści trzy pięć, Andrew miał dwadzieścia osiem do, do chyba tam czterech czy do iluś i kurwa, a reszta teamu nie wiem po dwa fragi.
A reszta chuj i przegraliśmy.
<laughs> I przegraliśmy.
No ale wiesz, że to, to w tej grze jest tak często.
Tak jak w tym Ghostie, no przecież daj spokój, wtedy to poszliśmy do... A, z ciekawości, nie? <laughs> Kurwa. No. Wow, wow, wow.
Ja nie wiem, ja, ja to wszystko ponagrywam i będę oglądał to z powrotem i będę patrzył, czy ja naprawdę tak słabo celuję, czy to jest taki lag.
Nie, ja...
To jest taka gra. Zajebista. Aż się chce grać.
Mówiłem, system, hax, paladyn, co jeszcze? Chłopie, nie wiem, ja zdjąłem gościa, chciałem przez pół mapy zdjąć, lol.
<laughs> Pogroziłeś mu.
No machnąłem mu ręką.
Podejdź, a dostaniesz.
<laughs> No. Weź mnie zabij, no, no, tak pięknie.
Śmigol, powiedz mi, jakie ty miałeś temperatury w R dwieście siedemdziesiąt X w spoczynku?
Spoczynku zawsze dwadzieścia dziewięć na trzydzieści. Zawsze.
Kurwa, to, to coś mi nie gra z tą moją kartą. To mam, wiesz? Mam czterdzieści i czterdzieści pięć średnio.
Tam też się może się schłodzi.
To? czterdzieści sześć stopni mam teraz. Dużo coś, nie?
No jeszcze w plecy. Dlaczego tam jest pięciu naszych?
No a co ty myślałeś? To jest Call of Duty, Call of Duty w plecy. Tak się ta gra nazywa.
<laughs> Ale jest pięciu naszych tam
Call of Duty w plecy.
Watch your, watch your back.
i ja i tak ginę.
Call of Duty wybiegamy w trzech.
<laughs>
No to tak jest. Wybiegają od razu w trzech i chuj.
No, no to jest dobra nazwa, bez kitu.
Call of Duty wybiegamy teamowo.
Call of Duty wybiegamy w cztery.
Jest nasz...
Spoko, a nie jest tak? Biegniesz, kurwa, biegniesz, albo lepiej miałem, ty słuchaj.
Przyjdź... Jest...
Przed chwilą jak grałem na hardkorze, zrespiłem, wszedłem w mapę i od razu po plecach. Zajebista gra, nie?
No.
Wszedłem tylko, kurwa, włączyłem i nagle plecy. Plum! I po plecach dwa, dwa heady. I dziękuję bardzo za taką grę.
O lol.
Przecież to się idzie wkurwić, żebyś się zrespił od razu pierwsze, pierwsze kurwa chcesz pobiec, chuj, nie pobiegniesz, bo cię kurwa plecy zajebie jebany.
Weź kurwa graj w to.
Ło, tu jeszcze dwóch. Kurde, co to było? O, już jestem pierwszy w teamie. Le.
I weź w to graj. To chuja nie pograsz.
Jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch! <laughs> Jeszcze czterech tam.
A co ty myślałeś, to jest Call of Duty wszystko w jednym, nie?
LOL. Call of Duty, Call of Duty wybiegamy w trzech.
Kamperzy, lagerzy, yy, czekaj, co to jeszcze jest?
<laughs> Call of Duty nie masz, jest nas czterech.
Yy, trzech, trzech wybiega,
LOL.
A kuków to tam czterech.
jest nas czterech albo ośmiu.
<laughs> A kuków...
Patrz, jeszcze z działkiem. Teraz nie dość, że trzech albo czterech nasiedziało, to jeszcze działko sobie postawili.
Tak, oni teraz będą osłaniać działko, coverować. Wszyscy będą coverować działko, zobaczysz.
No jak tak jest właśnie. Ło. O, co robią? No i jeszcze działko, jak dwóm w plecy strzelałem, to działko. A, przegraliśmy. LOL, do pięćdziesięciu, serio?
A co myślałeś, że wygrasz?
<laughs> No zaczekaj, ty.
No właśnie.
Chyba nie. Gry
Serio zabiłem
Co ty myślałeś,
pomyliłeś, to nie jest Call of
tutaj.
że wy...
Duty i Ghost.
Ej, ale powiedz mi, Gol, ty myślisz, że jak grasz beze mnie, to ty tam w ogóle coś wygrasz?
Yy, nie, nie wygrasz, bo ty tylko fragi będziesz wbijał, oni się będą patrzeć.
LOL, gościu za mną osiem fragów. Ja, ja wbiłem gdzieś tam, nie wiem kiedy, ale gdzieś w połowie <laughs> chyba.
Oni, oni tylko, <laughs> oni tak jak Andrew,
LOL.
Oni się tylko patrzą, o tutaj, o, leżę, o chuj.